Dzień dobry Państwu, nazywam się Piotr Płusa i zapraszam na kolejny odcinek H R z Plusem. Moim Państwa gościem jest Piotr Dziedzic, firma Recruitment Enterpreneur. Cześć Piotrze.
Cześć Piotrze, witam.
Piotrze, powiedz nam, czym się Twoja firma zajmuje?
Będzie może prościej, jak będę używał nazwy R E, <laughs> bo połamię sobie język za chwilę, mówiąc pełną naszą nazwę. R E zajmuje się inwestycją, a raczej koinwestowaniem w spółki rekrutacyjne, startupy rekrutacyjne, scale-upy rekrutacyjne, no, gdzie naszym zadaniem będzie oprócz tej inwestycji dodanie do tego całej merytoryki, jeżeli chodziłoby o, o back office support function, budowanie spółki razem z founderem, który tą spółkę zakłada, w celu dalszej sprzedaży po pięciu, siedmiu latach inwestycji.
Czyli w zasadzie szukacie ludzi, którzy chcieliby otworzyć swój startup, czy albo mają już jakąś firmę? Jak, jak to wygląda? Kogo szukacie w ogóle do współpracy?
Tak, tak, tak. Właśnie szukamy osoby, które mają na tyle um, swój pomysł w głowie już poukładany, że dojrzały do tego, że chcą otworzyć właśnie swoją spółkę rekrutacyjną. Zazwyczaj jak spotykam się z osobami, to na razie to są pomysły takie <laughs> bardzo garażowe, tak? Mała jakaś spółka, gdzieś tam coś na boku będę robił albo robiła i to może się rozwinie dalej. Tak naprawdę R E to wszystko profesjonalizuje. To znaczy, jeżeli ktoś ma koncept, to my pomagamy ten koncept ułożyć w pewną, pewne, pewne ramy. Dodać do tego, tak jak powiedziałem, dodatkowe usługi, które, które świadczymy dla takiego foundera, no bo jeżeli rozpoczynasz swoją firmę rekrutacyjną, często te osoby wychodzą z dużych firm rekrutacyjnych, tak, popularnych, znanych w Polsce, gdzie mają zapewnione finanse, nie wiem, cash management, marketing, nie wiem, tematy dotyczące aspektów prawnych, chociażby umów, tak, z klientami, o to się nie muszą martwić.
Mhm.
Więc sam koncept polega na tym, że my ten, my ten cały, my te wszystkie funkcje supportujące dany biznes oferujemy founderowi właśnie po to, żeby tylko i wyłącznie on skupił się na swoim biznesie. Więc osoby, które mają swój koncept, koncept w głowie albo go jeszcze mają, o tym dopiero myślą, mogą przyjść do nas, do mnie, zgłosić się do mnie i po prostu o tym możemy porozmawiać, tak? Stworzymy sobie razem biznesplan, który będzie stworzony razem właśnie z przyszłym founderem tej spółki. Omówimy, w jakim obszarze będziemy działać, jaką będziemy mieć specjalizację, co będziemy dokładnie robić, jak ta spółka będzie potencjalnie rosła i kiedy to nastąpi. No po to, żeby to właśnie nie było już garażowym pomysłem, tylko raczej zaczęło być już bardziej profesjonalnym. Tak to właśnie robimy.
Piotrze, powiedziałeś, że firmy rekrutacyjne, to znaczy, że tylko inwestujecie w firmy rekrutacyjne, ale to znaczy firmy rekrutacyjne, bo jakby ja też, jakby jak wiesz, mam doświadczenie tego typu i bardziej doprecyzuję. Firmy rekrutacyjne i outsourcingowe pracy tymczasowej, czy tylko firmy rekrutacyjne, a może jeszcze jakieś startupy H R techowe, czy w branży H R-owej?
Będzie prościej powiedzieć, że typowy, tradycyjny biznes rekrutacyjny, nie H R techy.
Hmm?
W biznesie tradycyjnym rekrutacyjnym możemy powiedzieć o exec searchu, permanent, temporary, outsourcing, R P O, M S P, outplacement, nie wiem, cokolwiek, co wiąże się z rekrutacją.
To te właśnie wszystkie biznesy wspieramy, oprócz H R techowych.
Okej, czyli wszystko związane z rekrutacją.
Absolutnie. Więc ktoś, kto ma zazwyczaj doświadczenie, wiesz, w takim biznesie, nie wiem, typu exec search, prawda, no raczej nie skusi się na to, żeby otworzyć firmę, która zajmuje się temporary recruitment, tak, no umówmy się, to raczej będą osoby, które szły po swoich liniach doświadczenia albo specjalizacji, tak, osoba, która do tej pory rekrutowała, nie wiem, w obszarze finansów, w tym się specjalizuje, ma tam rozbudowaną siatkę kontaktów i klientów, i kandydatów, no raczej też nie będzie starała się na siłę zrobić czegoś w sales marketing, prawda, w, w takiej dywizji. I to, to, to spotykam teraz na, na bieżąco takie osoby, które właśnie widzą, że robią jakby pracę, wykonują pracę na rzecz swoich klientów, pracują w, najczęściej w dużych agencjach rekrutacyjnych, ale też czasami w butikowych, bo też spotykam świetne osoby z butikowych agencji, które no już mają troszkę jakby, no, słowo dość może byłoby za mocne, tak, ale myślą o tym, że naprawdę to nie jest skomplikowane, żeby wyjść na rynek i, i samodzielnie to robić. Często się borykają właśnie z problemem brak funduszy i brak backupu, co jeżeli mi ta kasa się skończy, co wtedy? I, i to właśnie co R E oferuje, no to oferuje i finansowanie, czy też kofinansowanie w te, w te spółki, jak i również ten cały backup, o którym przed chwilką powiedziałem, tak? Więc to ta bezpieczeństwo, ta stabilność istnieje tutaj w tych spółkach małych, po to właśnie, żeby founder już korzystając ze swojej wiedzy, doświadczenia, kontaktów, znajomości, mógł robić to tylko na swój własny rachunek.
Okej, potraktujmy ten odcinek taki bardzo pra- praktycznie. Jestem gościem, który, który pracuje w korporacji, jakiejś korporacji na A albo na R, albo jakiejkolwiek innej dużej. E, chciałby coś swojego otworzyć, to musi być jakieś nowum, to musi być jakiś nowy pomysł, czy to wchodzicie, nie wiem, chcę otworzyć agencję pracy tymczasowej, która e, skupia się na w zasadzie wszystkich pracownikach produkcyjnych, tych firm jest sześć tysięcy na rynku i w takie firmy też wchodzicie?
Wiesz co, y, trudno byłoby teraz na rynku wymyślić nowum, tak? Na rynku polskim jest osiem tysięcy osiemset chyba agencji rekrutacyjnych, czy wpisanych do krazu, mających te, te, te licencje i wpis dokładnie.
Rekrutacyjnych, tak, tak.
Więc teraz jakbyśmy musieli myśleć naprawdę bardzo, bardzo głęboko, żeby coś nowego wymyśleć, więc jakby idziemy w tradycyjny biznes rekrutacyjny, tak?
Mhm. Okej.
I to, że otworzymy kolejną spółkę, która zajmuje się rekrutacją w I T, czy, czy w manufacturingu, czy w sales marketing, nie zmieni nic. Zmieni o tyle, że my tą spółkę będziemy supportować, więc y, troszkę inny start ta osoba będzie miała niż normalnie, która prowadzi spółkę, jak powiedziałem, garażową, przysłowiową. Um, I będzie to troszkę inaczej wyglądało, więc y, przychodzisz do mnie na przykład i mówisz, słuchaj, mam pewien taki pomysł i, i chciałbym o tym pomówić, tak? Więc ja na początku co ja zrobię? Na pewno będę chciał cię bardziej poznać, no bo załóżmy, że się nie znamy. Wcześniej się nie spotkaliśmy może na rynku, ja rekrutacyjnym pracuję siedemnasty rok, ale nie wszystkie osoby znam, tak?
Mhm.
Chcę się bardziej poznać i to na początku w ogóle, myślę, takie budowanie relacji jest dosyć kluczowe, żeby, żeby gdzieś tam dalej mm, rozmawiać w, ze sobą.
Jak już się poznamy, na pewno chcę poznać Twój pomysł na biznes, tak? I na czym on ma polegać, co to ma być w ogóle za firma, czym ma się zajmować, co będziesz robił Ty, co będą robiły inne osoby również w tej organizacji. W jaki sposób ta firma będzie według Twojej gdzieś tam wizji mogła się dalej rozwijać, tak? Wtedy też przejdziemy na pewno pod kątem, czy będziemy mieli taką dyskusję pod kątem samego finansowania.
Zatrzymajmy się na chwilkę, zatrzymajmy się na chwilkę, zaparkujmy ten temat i się skupmy na tym, ok, mamy wizję, mamy wizję.
Zatrzymamy się, no. Tak.
Ta wizja musi być określona już, nie wiem, planem krótkoterminowym, długoterminowym, jak na długą musimy mieć po prostu tę perspektywę. Co, co muszę Ci powiedzieć, znaczy, co muszę Ci powiedzieć, jaką muszę mieć jakby perspektywę tego rozwoju konkretną już pod kątem, nie wiem, pięciu lat, co chcę, dziesięciu lat, piętnastu, na jaki, na jaki okres, Piotrze?
Mhm. Wiesz co, nigdy nie lubiłem takiego pytania w H R-ze, gdzie pan się widzi za pięć lat, prawda, bo to było najgorsze. Tutaj to może mieć małe znaczenie, w tym, w tym sensie, że jeżeli do mnie przyjdziesz, powiesz, słuchaj, ja chcę budować firmę rekrutacyjną, ja zapytam cię, jaką? Powiesz mi jaką i ja zapytam cię, co chcesz osiągnąć i powiesz, nie do końca jeszcze wiem, to też jest dla mnie okej, ponieważ nie wszyscy są tacy biegli doskonali w tych swoich kreowaniach, w swojej wizji. Mogą mieć wyobrażenie, mogą to wyobrażenie, możesz powiedzieć mi mniej więcej generalne, jakie masz, tak? Wszystko może to, że skorygujemy, ale popatrzymy to w detalach, jak będziemy dalej ze sobą rozmawiać.
Mhm.
Bo to nam wyjdzie w rozmowach, to nam wyjdzie w momencie, kiedy będziemy pisać razem biznesplan, bo będziemy pisać razem investment, taki investment questionnaire, tak, który będzie specjalnym dokumentem, który właśnie tą wizję, przelejesz swoją wizję z głowy na papier.
Mhm.
I to będzie ten dokument, który będziemy sobie nad nim pracować.
I pomożecie, pomożesz, pomożecie, to jest team cały?
Pomo- pomogę, pomożemy, tak. To właśnie jak, jeżeli ja mówię my, to znaczy, że za mną również stoi cały zespół, który y, siedzi i częściowo w Londynie, siedzi częściowo też w Polsce.
Mhm.
Y, ale taki pierwszy jakby rzut oka na biznesplan na pewno ja mogę wykonać. Mam doświadczenie, tak jak powiedziałem, i w, w, w permanent recruitment, i w R P O, i w temporary recruitment, i też otwierałem I T contracting w jednej z firm, w których pracowałem. W związku z tym dotknąłem wielu biznesów. Jeżeli czymś sobie nie poradzę, na pewno są osoby u nas w centrali, które, które znają ten biznes doskonale i też na ten biznesplan rzucą okiem. To, co też jest ważne, przy okazji tutaj powiem, że w, w centrali pracują u nas osoby, które są tylko i wyłącznie z rekrutacji. W związku z tym to nie jest przypadkowy zespół, który gdzieś tam pochodzi, nie wiem, z konsultingu, z Wielkiej Czwórki, z jakichś innych organizacji, tylko to są osoby, które pracowały w organizacjach rekrutacyjnych, miały swoje być może firmy rekrutacyjne, potem nawet je sprzedały, więc miały ten cały cykl, widziały od samego początku, od bycia, tego found, bycia tym founderem na początku, przez rozwój spółki i jej sprzedaż.
Mhm.
W związku z tym one też na pewno będą na ten biznesplan patrzyły, bo nas żywo interesuje to, żeby to wszystko wypaliło, tak? Bo tutaj się wiąże jeszcze kilka wątków więcej w tym wszystkim. Jeżeli my inwestujemy, inwestujemy jakby fundusze w tą, w tą spółkę, stajemy się współwłaścicielami tej spółki również, zarządzamy nią razem, prawda? I, i moja praca również polega na tym, że kiedy szukam osób, które potencjalnie chciałyby z nami pójść tą bardzo fajną przygodę inwestycyjną, Ja też sam inwestuję w te spółki, więc ta charakterystyka mojej pracy zmienia się z takiej bardzo, bym powiedział, transakcyjnej postawy, sprzedać, kupić, podpisać umowę i zamknąć jakby deal, na bardzo partnerską, ponieważ jeżeli w momencie, kiedy ja inwestuję własne pieniądze w tą spółkę, to oznacza to również, że bardzo chcę, żeby ta spółka wypaliła, ten pomysł wypalił.
Mhm.
Stąd też wracając do naszych rozmów początkowych z każdym z tych founderów, tak, przyszłych, jest dla mnie bardzo ważne, żeby ich poznać, zrozumieć właśnie, jaka to będzie, jaki to będzie biznes, jakie pomysły będą oczekiwali od nas, bo nikt nie jest jakby alfą i omegą, prawda? Ja też nie jestem, w związku z tym, jeżeli czegoś nie wiem, na pewno wrócę do naszej centrali, do, do osób, które tam pracują, żeby wspomogły mnie w tym, żeby, ta, żeby ocenić, czy ten pomysł jest realny, czy on wypali, czy na koniec dnia będziemy właśnie w pozycji, żeby tą spółkę sprzedać, ponieważ mm, też jeszcze może tutaj powtórzę, że naszym celem jest sprzedaż spółki. W tym momencie R E na świecie ma ponad pięćdziesiąt podmiotów, w które zainwestowało, czternaście już sprzedało. W związku z tym cel jest do każdej spółki, żeby ją sprzedać. One są na różnym teraz etapie, w związku z tym będziemy na pewno patrzeć, żeby była gotowa również spółka na właściwym momencie do sprzedaży po tej okresie inwestycyjnym.
No, no dobrze, ale zanim dojdziemy jeszcze do tej sprzedaży, to po drodze jest jeszcze plan inwestycyjny, media, media plan, plan, plan inwestycji, który zakłada generalnie rzecz biorąc wasz udział i fundera udział.
Tak. Tak. Tak.
Jak to wygląda pięćdziesiąt pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden do czterdziestu dziewięciu, dwadzieścia pięć, jak, jak to wygląda? Jakbyś mógł powiedzieć, ok, mamy ten biznesplan, mhm. mamy, spoglądamy na niego, patrzymy, nie wiem, milion złotych trzeba zainwestować w spółkę rekrutacyjną.
Tak.
I, i co wtedy?
Może od razu skoryguję. Milion to na pewno jest dużo, dużo za dużo, bo kiedy sam robiłem sobie takie wyliczanki, jak mniej więcej to by wyglądało, to są dużo niższe kwoty.
Ok.
Ta kwota też zależy od tego, jak ta spółka będzie bardzo szybko albo wolno skalowała się, tak?
Mhm.
I, i tak naprawdę jak ktoś mnie dzisiaj zapyta, to ile potrzebuję pieniędzy, żeby zainwestować w taką spółkę? Ja powiem, jak bardzo rasowy prawnik z Nowego Jorku, to zależy, bo, bo nie wiem po prostu, dopóki nie przejdziemy przez ten biznesplan, nie wiemy, jakie, jaka potrzebna jest skala inwestycji, bo inaczej inwestujemy, inna skala potrzebna jest do permanent recruitment, inna do contractingu, a inna do temporary.
Do inna do I T, inna do blue collars, inna do white collars.
Zupełnie inna, zupełnie inna. Więc tego bym się na razie nie, nie bardzo nie trzymał. To będzie ważne, kiedy sobie właśnie ten już biznesplan zrobimy.
Mhm.
Powiedziałeś, zadałeś mi pytanie pod kątem jakby, jak to będzie, jakby, jak będzie podział, tak?
Podział. Mhm.
Dokładnie. Więc ym, przede wszystkim staramy się, i to napisane jest w każdej umowie z każdym z founderów, że to on zarządza spółką. On ma wpływ na biznes, on ma wpływ na kogo rekrutuje, kogo zwalnia, z jakim klientem pracuje, jaki ma tam pricing.
do kogo wychodzi z ofertą rekrutacyjną, jak ona, ta spółka ma się w ogóle rozwijać. I to jest odpowiedzialność foundera. Jeżeli na przykład tam wyjdzie z naszego tutaj business case'u, tak, że nie wiem, potrzebujemy, żeby prosto się liczyło sto tysięcy złotych na spółkę rekrutacyjną i founder mówi, dobra, słuchajcie, to ja dorzucam czterdzieści, to my powiemy, my to rzucamy sześćdziesiąt, prawda? I tworzymy spółkę rekrutacyjną. I mimo że nawet w tym case'ie procentowo my mamy większy udział, cały czas founder decyduje o tym, jak ta spółka się rozwija, tak? Bo tutaj nie ma to żadnego znaczenia. To my nie jesteśmy driverem tej spółki, to właśnie founder powoduje, że to on nakreśla nam kierunek działania. I my na comiesięcznych spotkaniach, na, na powiedzmy board meetingach mówimy, ok, w porządku, aprobujemy to, idziemy w tym kierunku, jak cię możemy wspierać, w czym ci teraz możemy pomóc, żeby to wszystko wypaliło.
Okej.
I tutaj może przejdę do innego aspektu, właśnie gdzie pomagamy, bo ja to tylko zaznaczyłem, że pomagamy w różnych takich aspektach, takich support functions, ale jeszcze myślę, to dobrze by było doprecyzować.
Zanim powiesz, Piotrze, gdzie pomagamy, to bym się chciał zapytać o te, o te fundusze.
Tak.
sześćdziesiąt, mówisz, tysięcy, sześćdziesiąt do czterdziestu, ok.
Tak.
Czy founder dostaje wynagrodzenie comiesięczne za prowadzenie tej spółki, czy to jest w ramach jakby jego wkładu w tą spółkę?
Absolutnie otrzymuje wynagrodzenie.
Ok.
Wiem, że są różne modele na rynku, które funkcjonują, ale u nas jest tak to skonstruowane, że nawet w biznesplanie określamy sobie wynagrodzenie foundera, wynagrodzenie konsultantów, ewentualnych ludzi, którzy są, nie wiem, typu researcherzy, czy, czy jakieś inne osoby pracujące może nie frontowo do klienta.
Mhm.
W, określamy sobie wynagrodzenie tych ludzi, określamy sobie na przykład ich pule bonusowe i wszystko mamy to spisane dokładnie w biznesplanie.
Mhm.
Nawet bierzemy pod uwagę to, że kiedy startujemy spółkę, nie wiem, pierwszego danego miesiąca, to jest bardzo rzadką sytuacją, że w pierwszym miesiącu już będziemy mieli klienta, już kandydata, już zaczniemy tą fakturę wystawiać. W związku z tym również patrzymy, jak długo albo ile musimy czekać na tą pierwszą fakturę, prawda, w ramach naszego biznesu, bo to też jest pewnego rodzaju ryzyko biznesowe, które bierzemy.
No i właśnie chciałbym się zapytać jeszcze, zanim dojdziemy do kolejnego etapu i kolejnego kroku na naszej rozmowy, na jak długi okres średni, bo wiadomo, to też zależy, odpowiesz, ale na jaki średni mniej więcej okres zakładacie z funderem, że ten biznes musi zaczynać już przynosić profitowość?
Mhm. Tak. Znowu.
Profitowość albo w ogóle pierwsze faktury, no bo mamy jakby ten poziom, który przekraczamy, że jeżeli jest firma zyskowna, rentowna, ale jaki okres sobie dajecie?
Tak. To znowu zależy od danego biznesu, ale kiedy gdzieś tam sobie robiłem własne symulacje, wychodziło mi, że, że kiedy na przykład mamy daną inwestycję, to przy skalowaniu tej spółki do jakichś dziesięciu, dwunastu, piętnastu osób, zależy od biznesu, myślę, że po, po piętnastu, osiemnastu miesiącach mamy już możliwość wyjść na, na zero, biorąc pod uwagę wszystkie możliwe koszty, które w ten mój biznesplan wrzuciłem, tak?
Mhm.
Czyli biuro, C R M-y, nie wiem, wszystkie social media, które będziemy używać, oczywiście wynagrodzenia, Całe koszty dotyczące back-office'u i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym to zależy od spółki. Mamy przykłady w naszych, naszych organizacjach portfelowych, że już nawet po roku zaczęły być rentowne, tak? Czy w pierwszym roku zaczęły być rentowne. Natomiast to, czy spółka jest rentowna po pierwszym czy po drugim roku, to nas troszkę może mniej interesuje, bo inwestycja to jest horyzont czasowy około pięciu do siedmiu lat. Więc jakbyś patrzył na horyzont czasowy typu rok, dwa i ona byłaby nierentowna, okej, coś tam się dzieje negatywnego, myślę, że nie. Bo jeżeli mamy trend pozytywny rosnący, to ta spółka wystrzeli za chwilkę i będzie w piątym, szóstym, siódmym roku działalności bardzo dobrze profitowa. Więc tutaj nie mamy czegoś takiego, że musimy widzieć w tym biznesplanie na przykład rentowność typu, nie wiem, pięć procent w pierwszym roku albo w ogóle zero plus na, na P and L-u, to coś takiego się może nawet nie wydarzyć. I my jesteśmy z tym okej.
Odróżniamy rentowność od zyskowności u Was, jeśli chodzi o inwestycje?
Znaczy, no wiesz, no, odróżniamy oczywiście, prawda, ale mi chodzi o to, że czy, czy spółka w danym ok-, czasookresie będzie przynosiła zyski, tak?
Okej.
Jeżeli będzie przynosiła zyski w drugim roku, w porządku. Po pierwszym roku, czy w, w pierwszych dwunastu miesiącach, w porządku. W trzecim, okej, bo być może mamy inne biznesy, które musimy wycenić.
Okej. Okej, jak będzie przynosiła zyski, a kiedy nie okej, jak nie będzie przynosiła zysków? Po jakim czasie że zakładacie, że spółka musi przynosić zyski, po jakim czasie?
Wiesz co, my, my czegoś takiego nie z-, zakładamy, tak?
Mhm.
Kiedy masz spółkę portfelową, masz foundera, który pracuje tak naprawdę na siebie, na swój własny rachunek i stara się robić rzeczy, które, no wiesz, rynek mu pozwala, tak? I wychodzi na, na rynek ze swoją ofertą rekrutacyjną. My robimy wszystko, żeby ta spółka wypaliła. Na pięćdziesiąt spółek portfelowych aktualnie trzy mają jakieś delikatne problemy, jeżeli chodziłoby o ich performance. Pozostałe czterdzieści siedem nie mają żadnych problemów. Kiedy był COVID, mieliśmy różne spółki na bardzo, tak jak przypominam, różnym etapie rozwoju, niektóre bardzo w wczesnej fazie tak naprawdę początku, żadna z tych spółek nie upadła.
Mhm.
W związku z tym y, uważam, że doświadczenie, które dookoła dajemy ludzi, które ot-, otaczają jakby tego foundera, pozwala nam sądzić na to, że ten founder dostaje takie wsparcie, takie podpowiedzi, że będzie spółka przynosiła oczekiwane rezultaty. Dużo zależy od foundera, to tutaj nie kryjemy, tak, tego, no bo to jakby on prowadzi spółkę, tak jak powiedziałem, prawda, on jest jej właścicielem, my, nasza, nasza, nasz cel jest taki, żeby tylko i wyłącznie wspierać tą osobę w dobrych decyzjach i we właściwym kierunku rozwoju tej spółki.
Zaraz nam powiesz, jak wspieracie też funderów i na jakich etapach po prostu im pomagacie, jednak ten pierwszy, nasza część już się kończy i ubiega nam czas, więc bardzo dziękuję za jakby ten czas i zapraszam wszystkich do drugiego odcinka, który będzie jeszcze w tym tygodniu. Moim Państwa gościem był Piotr Dziedzic, firma Recruitment Enterpreneur. Dzięki, Piotrze.
Dzięki serdeczne.